Purchase your tracks today.
Wstawaj, nigdy się nie poddawaj, wiem, że łatwo mówić, ale nie ma innej opcji. Weź się w garść i do brata podbij, do brata podbij, bo to jest dobra osoba. Z nim nigdy nie upadniesz, zapamiętaj te słowa. Jestem tutaj nowy, zacząłem nawijać po utracie dobrej osoby. Całe życie latałem po domach dziecka, ale nie było lekko, trzeba było spiąć dupę i wytrwać do wyjścia. Życie mnie nauczyło zarabiać, a nie kraść. Jestem uczciwy dla osób, którzy też są dla mnie. Staram się dobre mieć przekazanie. Wsłuchaj się w te słowa, może ty zaczniesz rymować. Nie mam rodziców, powiem jedno, dbaj o mamę, bo masz tylko jedną.
Buy this beat.
Szanuj rodziców, dopóki ich masz, żeby byku nie odwiedzali cię za tych krat. Nie ma lekko, stawałem i się ogarniałem. Ziomek krzyczał przez okno, dawaj na ośkę, oni wiedzieli, że już tu po mnie. Brat za brata zawsze w ogień pójdzie, gdy przyjdzie potrzeba, wyjebie za ciebie komuś mordę.
Buy beats now.
Wstawaj, nigdy się nie poddawaj, ej, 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 ej. Wstawaj, nigdy się nie poddawaj, wiem, że łatwo mówić, ale to nie jest, to nie ma innej opcji. Weź się ogarnij i do brata podbij, do brata podbij, bo to jest dobra osoba, nigdy nie poddasz się z nim, zobacz. Wszystko się zmieniło na gorsze i na lepsze. Zacząłem wierzyć w ciebie i to moje pierwsze wejście. Piszę to chłopak, który ma osiemnaście na karku.
Buy beats now.
Obyś chłopie wyszedł z tego syfu i startuj. Od zera zacznij dobre wyjście, zacznij dobre życie, wpadnij dobre wyższe towarzystwo. Wpadnij dobre towarzystwo, dobrze w byku ciebie wierzę. Wbijam się w ten beat i jest mi bardzo dobrze z nim. Nim, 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 nim i jest bardzo dobrze z nim, z nim. Piszę to chłopak z doświadczeniem życiowym. Pamiętaj, łeb do góry i leć na łowy. Wstawaj, nigdy się nie poddawaj. Wiem, że łatwo mówić, ale nie ma innej opcji. Ej, weź się w garść i do brata podbij, do brata podbij, bo to jest jedyna osoba, która zawsze ci pomoże, no i będzie twoim wsparciem, weź to zobacz.
Purchase your tracks today.
Ej, ej, dobrze nawinęłem, staram się, staram się bardzo w chuj. Pozdrowienia, ej.